Sika, witam was bardzo serdecznie, ja jestem sirnick, a to jest trzeci odcinek z serii Pyknijmy w LEGO Indiana Jones dwa. E, w poprzednim odcinku, to znaczy w poprzednim odcinku y, skończyłem akt ten, że pierwszy. No tutaj jest co prawda tylko dwadzieścia procent ukończonego, ale ja zrobię, ja zrobię taką całą serię bonusowych odcinków, które będę kończył to tak... E, no na pewno nie na sto procent, bo mi się chciać nie będzie chciało. E, tak do osiemdziesięciu myślę. Nie wiem, zobaczę. E, nie wiem. Chociaż nie wiem jeszcze, czy w ogóle zrobić takie coś, bo... Hmm, no dobra. Kryształowa czaszka, akt drugi. Tylko chwila. E, jak to ma być? E, zaraz. Jak będzie... Rzecz w tym, że te nazwy tych filmów mogą być trochę długie. Pyknijmy w LEGO Indiana Jones dwa. Hmm. Pyknijmy w LEGO Indiana Jones dwa. Hmm. Hmm. What the fuck? Jeżeli chodzi o ten samolot, co się teraz stało, no? Dobra. E, uwolnię tego przepięknego gołębia. Co do nadużywania, nadużywam słowa przepięknie. Z gracją i grecją. Wyraz ekspresji jest równy sumie środków neoimpresjonizmu. Panie kustoszu, co pan o tym sądzi? Hmm, co tutaj zrobić powinienem? Hmm. Zaraz, e, to wygląda tak, że e, ja sobie teraz normalnie nagrywam tak całą serię. E, nie wiem, ile tych odcinków będzie. Tyle, ile będzie mi się chciało zrobić. Podejrzewam, że tak, tak, tak z pięć odcinków nagram. Ym, I te po prostu, no, nagrywam to w jednym ciągu, tak jeden po drugim, a później będę to renderować, obrabiać i w ogóle. Ym, no i tutaj, no, wyobrażam sobie, że ten odcinek już jest na YouTube. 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 E, no i teraz ja tak do was mówię, że ten odcinek dochodzi z opóźnieniem. To znaczy teraz jest... E, Jaki jest dzisiaj dzień? Chwilę zobaczę na moim fonie, foniadle. O, o. A, naładował się! A ja się dziwię. Przecież nie dostałem żadnego es em es-a, no jasne. Tu się ładuje, a tu jest naładowane. Dobra. E, dzisiaj jest... Dzisiaj jest drugi listopad, tak. E, a kiedy, do, kiedy odcinek będzie na Y T, YouTube, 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 to nie wiem. Na pewno będzie opóźnienie spore, może być nawet tak tygodniowe opóźnienie. Nie wiem, jak to będzie. E, przede wszystkim muszę się zaopatrzyć w profesjonalny program e, o przepięknej nazwie. <laughs> Znowu przepiękne, znowu wszystko jest przepiękne. Corel Video Studio, e, w którym bardzo dobrze się obrabia. E, co tu zrobić powinienem? Co? Czyli... Dobra, czyli jedna osoba ma tutaj iść i druga osoba ma te oto dwie przepiękne skrzynie yy, przesunąć. Oczywiście spe-, specjalnie, yy, specjalnie zostały, yy, została podłoga yy, taka wypolerowana, żeby można było to przesunąć. Hmm. Robić, żeby... Czy armata? Co to jest? Nie no, na początku to, miało, to wyglądało trochę jak armata. A o, muszę pomyśleć. Zaraz. Hmm. Co mogę zrobić w takim przypadku? Tutaj coś rozwalić czy coś? No bo pojęcia nie mam. Zaraz. Tu coś roz... Nie. Hmm. Nie no, ja nie mam pojęcia. Muszę załatwić kluczasa od tamtego kolega. Tylko jak? Jak? Hmm. Zaraz. Hmm. Czy tak po prostu? W to to ja wątpię. Hmm. Zaraz no! Myśl, debilu, myśl. Wersja hard Kubusia Puchatka. No jasne. To jest oczywiste. Że też o tym nie pomyślałem wcześniej. Ale na szczęście zbyt dużo czasu nie zająłem. E, dobra.
E, trzeci odcinek. E, co, co, co się stanie? A dobra, spoko. Czyli, czyli jeden koleś ma być... Aha, czyli wystarczy, że ja mam po prostu to zrzucić stąd, tak? Spoko. Ekstra. Jaka imprezka. Na maksa. Zaraz, czyli to jest jakaś mapa i ja mam tą prześliczną mapę yy, zbudować. No, oczywiście, zbuduj sobie, zbuduj sobie uchwyt, żebyś miał za co rozwalić ścianę. Dziwna ta logika. Fuck you logic. Zaraz, przez przypadek coś fajnego odkryłem, co myślę, żeby się przydało. Yy, aha, dobra, jestem. A teraz jestem tu. Yy, no, czyli to było konieczne i, i gdybym przez przypadek tego nie odkrył, to bym mógł się trochę z tym męczyć. Fajnie, fajnie. Yeah, udało się. Jaś fasola kisi wora, a pan Jan kisi sam. Ja nie mogę, co, co za zbrodnia. Jak oni mogli... Aha, dobra, już spoko. Ale ja nie mogę, te szyby to chyba jakieś chińskie podróbki. Aha, ja się pytam, po co Chińczycy jadą do Ameryki na wakacje, żeby kupić pamiątki, które i tak są made in China? Tego nie rozumiem kompletnie. Yy, czyli chodzi tutaj o to, żeby, żeby móc wyjść. O, załatwię tora jak traktora. O, kupię se, kup, kupię sobie motocyklę. O, coś do rozwalenia. No, co? W sensie, że to nie jest do rozwalenia. No, błagam was. Jakim cudem? Hmm, przydałby się ten oto piękny samolocik. E, dobra, czyli tu muszę zbudować to. Mhm, czyli to było jednorazowe. To jest dla Tak. Wow, ale dźwięki gumej udręki. Dawaj szybciej, motorze. Dałem radę, to już dam radę dalej. No co to było? Było niemożliwe. No nie, nie błagam, nie błagam, błagam, nie teraz. Teraz! Motorze! No co? To nie moja wina, że ten motor jest taki niestabilny. To nie fair. Fakir. No, tym się nie da sterować, tyle. Wytłumaczenie Gimbusa na to, że, yy, że nie umie przejść gry. A może by tak przestawić to? Bo chyba ja nie pomyślałem. Bo mój mózg się ogranicza do, yy, do wymyślania przezwisk. If you know what I mean. Teraz będzie łatwiej. No, teraz to mi już od razu idzie lepiej. O, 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 zawróć, zawróć. Tango, murzyńskie tango. Nie, dobra, teraz to już uda się na sto procent. Okej, udało się. Nie przegrałem i nie przegram. Zapamiętajcie to sobie. Na zawsze. O, jest, udało się. Wygrałem cygana! Eee, jak fajnie, cygana wygrałem. O, ja nie mogę, cygana wygrałem, jak fajnie. Ciekawe, ciekawe czy dają do niego od razu klatkę. E, w tym sensie, że podejrzewam, że w takim miejscu cygan od razu jest w zestawie z papugą. Gdzie mam teraz się dostać? Ach, dobra, już wszystko wiem. Nie, nic nie wiem. Okej. Hmm. Dobra, nie chce mi się za bardzo na serio tej serii robić. To znaczy, no teraz mi się nie chce za bardzo. Hmm. Czy ja wiem, czy mi się chyba chcieć, czy nie. Prawda jest taka, że jestem trochę chory. I... Nie no, spoko, w sumie to mam czas. Ale podejrzewam, że to będzie ostatni odcinek, jaki dzisiaj zrobię, a dzisiaj jest drugiego listopada. E, I dlatego też... Hmm, A bo ja wiem, nie wiem. Ja wiem. Jestem nic nie wiedzący. O, o. Nie, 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 błagam, nie, tylko nie to. Nie, teraz będzie... Nie, nie, teraz ta tempa plansza. Czemu? Hmm. Nie chce mi się tego robić. Ale ja podejrzewam, że później te odcinki to... Znaczy się, później to ja podejrzewam, że jeden, w jednym odcinku, myślę, że, tak, że takim półgodzinowym, e, będę robić te... No, jak to się nazywa? E, tak jakby inne części Indiana Jonesa, no, w sensie, że... No te od jeden do trzy. Dobra, to się robi tak. O, od razu lepiej. Dobra, idę dalej. To jest ostatnia misja, bo ona trwa już... Ta, ta misja trwa długo. Znaczy się, jest długa albo dużo trwa, no. Hmm. No nie. No i co teraz wyznawcy czarnej czaszki e, o, e, cały czas za mną chodzić? Czy co? Człowiek widmo strzela z kuszy. Hmm. Dobra, przez chwilę nie będę udzielać komentarzu. W jakim celu? No to jest oczywiste chyba. Dobra, wystarczy już. Nie da się wytrzymać. O nie. I teraz będę te gówna nosić, tak? No błagam. Gdzie ja mam to znaleźć? Aha, pewnie mam... Dobra, już wszystko wiem, muszę załatwić łopatę. Skąd ja mam załatwić łopatę? No ludzie, no bez przesady. Tu jest łopata, świetnie. No, tak. Oto i yy, życiodajna łopata, która uratowała już miliony yy, cyganów. Takich jak którego przed chwilą wygrałem. No ale powiedzcie mi, czy ta gra nie jest rasistowska? Cygana dostaje się za to, że się yy, za wygr- Cygana się dostaje za wygranie yy, wyścigu. No, o ile można to nazwać wyścigiem.
Chodzio. Hmm. O, skorpion. Daj jednego. Zaraz, to jest Cheetos Robalos. Ja nie mogę. Więc one istnieją naprawdę. To niesamowite. Co pan na to, panie kustoszu? To niesamowite. Co ja widzę, to jeszcze nie widziałem. Gdzie to? Gdzie to jest? Aha, dobra, już wiem. Hmm. O lol, ale nudny ten muzeon. Muszę baczyć, by mnie kto przyna- przypadkiem nie przyuważył. To jest takie fajne. Tępe i fajne. Tępe i fajne i tępe. Rapa, ta, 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 ta. Dobra, jeszcze jednego modułu mi brakuje. Hmm. Skąd ja mam taki, takie coś załatwić? No na pewno nie na pewno nie tam dalej. Bo z takim czymś nie da rady przeskoczyć. Hmm. Nie no, nie ma bata. To, to już jest ostatni odcinek, jaki robię dzisiaj. Aha, to pewnie wyskoczę z tego, tak? Jasne. O, jest, właśnie. Hop. Mm, ale ciężkie, jak gówno. E, co to za machina? O, czacha! Wezmę se. Mhm, no super. Ja nie mogę, ta reakcja. Ta reakcja to jest normalnie jak akcja... Y... Sprzedam akcję bez reakcji. To takie smutne. Dałem radę. Teraz muszę dogonić go, bo jak nie, to... Szybki on jest. To znaczy, no... Co to ma być, no? Zaraz ja mam tam przejść. No dobra. Przeżyłem! Jej! Zaraz. A skoro, skoro koty mają siedem żyć, to gdzie jest respawn? To jest ciekawe. No co, biję go, biję. Przygotuj się na śmierć, poczwaro. No bez sensu, teraz go bić nie mogę. O, o, niedobrze, niedobrze.
Ech, skorpiony wszędzie. Co to będzie? Orędzie! No ja nie mogę. A co gdyby go tak związać i teraz wtedy... A, jego się nie da związać. W tym problem. No ile on ma żyć? No i ostatnie, no dawaj, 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 jest! E, jak ja mam się tam dostać? Aha, mam kryształową czachę e, mistrza... E, hmm. Dobra, to będzie ostatni odcinek, to było ostatnie zadanie. Uff. Ale mi się spać chce. Okej, dobra. No to... To co? No to do następnego odcinka, cześć. Może z tym cześć to trochę za wcześnie, ale pamiętajcie, żeby subskrybować, yy, komentować, lajkować. No przede wszystkim subskrybować, bo to tak yy, to stwarza taki, taką miłą atmosferę. No to jest naprawdę miłe, że, yy, że ktoś kogoś subskrybuje, yy, w sensie, że o, teraz wyznawcę czarnej czaszki sobie kupię. No tego to legalnie kupiłem. Żeby nie było. Yy, I cóż tam. I cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Yy, zapraszam na kanał. I subskrybujcie, bo za niedługo specjal na dwadzieścia widzów. Cześć. Znowu się powtarzam, no.